Profesor Krzysztof Pyrć, wirusolog z Uniwersytetu Jagiellońskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Wreszcie jest na razie bardzo dobrze brzmiąca informacja na temat szczepionki na koronawirusa. Wczoraj dowiedzieliśmy się, że preparat firm Pfizer i BioNTech, czyli szczepionka na koronawirusa, posiada dziewięćdziesiąt procent skuteczności i nie powoduje jakichkolwiek skutków ubocznych. Jakie były Pana jako naukowca wcześniejsze przewidywania, jak to będzie wyglądało i kiedy do tego momentu dojdziemy?
To znaczy najpierw myślę, że musimy uściślić, co my teraz mamy, bo wczoraj pojawiła się informacja prasowa o tym, że wstępne wyniki z trzeciej fazy badań, to nie jest, te badania nie są skończone, sugerują, że szczepionka chroni przed zakażeniem wirusem i że ta skuteczność jest około dziewięćdziesiąt procent. Natomiast trzeba pamiętać o tym, że to są wyniki na razie wstępne. Ja jestem bardzo entuzjastycznie nastawiony do tego i bardzo się cieszę, że takie wyniki zostały zaprezentowane, natomiast na razie pozostaje to dla mnie trochę wiadomością medialną i dopóki nie zostaną zaprezentowane no, solidne wyniki, dopóki, dopóki nie zostanie, nie zostaną te dane przez zewnętrznych ekspertów ocenione, no to ciężko mówić o tym, że mamy szczepionkę. Idziemy na pewno w dobrym kierunku i miejmy nadzieję, że potwierdzą się te wyniki, które firma Pfizer zaprezentowała. Teraz zapytała Pani o to, jak ja sobie to wyobrażałem. No, szczerze mówiąc, no to jest wyścig. Wyścig, który trwa od wiosny, który ma swoje kolejne etapy i teraz wchodzimy w etap, kiedy już pojedyncze firmy wchodzą w tą trzecią fazę i pojawiać się będą różne wiadomości teraz dotyczące skuteczności albo braku skuteczności poszczególnych preparatów, ale tak naprawdę trzeba pamiętać, że tutaj takim dla mnie przynajmniej wiarygodnym źródłem informacji, czy ta szczepionka faktycznie powinna być podana na tym etapie, czy jeszcze jest za wcześnie, to będą organizacje międzynarodowe typu E M A, nie sami producenci, tylko właśnie organizacje regulatorowe, bo to oni zapewniają tak naprawdę, że zostały spełnione te warunki i że faktycznie ta skuteczność została wykazana. Także tutaj
Czyli że potrzebujemy, potrzebujemy opinii jeszcze jakichś dodatkowych instytucji, to o to chodzi, czy potrzebujemy czegoś jeszcze w samej szczepionce, w tym badaniu?
po pierwsze musimy mieć to badanie skończone. Na razie to badanie nie zostało skończone, to badanie się rozpoczęło niedawno <clears throat> i to są pierwsze obiecujące wyniki, natomiast trzeba to badanie skończyć, a następnie właśnie niezależni eksperci muszą potwierdzić na podstawie danych surowych, że faktycznie tak jest, jak mówi producent. Ja to absolutnie nie chcę porównywać, ale dzisiaj również ukazało się oświadczenie z Rosji, że szczepionka Sputnik również ma dziewięćdziesięcioprocentową skuteczność i ja mówię, absolutnie nie chcę porównywać tych dwóch wiadomości, natomiast tak jak mówię, cieszmy się, ale jeszcze nie stawiałbym wszystkiego na jedną kartę, że mamy szczepionkę.
Użył pan profesor takiego słowa jak wyścig. Ten wyścig to nie tylko jest wyścig z czasem, bo pandemia szaleje, ale to jest też, a może nie, wyścig między różnymi firmami. Nie mówimy o tych rosyjskich, chińskich i tego typu firmach. Natomiast są jeszcze inne firmy całkiem poważne, które też nad szczepionką pracują. To myśli pan profesor, że oni ręce opuścili i zmartwili się, że już ktoś był szybszy od nich?
No mam nadzieję, że nie, bo tak jak powiedziałem, po pierwsze na informację, że mamy, mamy szczepionkę, przyjdzie jeszcze troszkę poczekać. Po drugie, proszę też pamiętać o skali, które, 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 która jest wymagana, żeby tak naprawdę pomóc nam wszystkim, bo nawet słuchając tych doniesień, tak jak mówię, prasowych i tej, takiego idealnego scenariusza, że faktycznie firma wyprodukuje w przyszłym roku jeden przecinek trzy miliarda dawek, czyli tak naprawdę to wystarczy na zaszczepienie sześciuset milionów osób, to jest kropla w morzu potrzeb, prawda? Mówimy tutaj o tym idealnym scenariuszu, który zakłada, że faktycznie ta skuteczność będzie utrzymana, że faktycznie długotrwały efekt będzie utrzymany i że faktycznie ta szczepionka będzie bezpieczna. Więc ja się bardzo cieszę, że inne firmy również nad tym pracują, ponieważ to, czego potrzebujemy, to są różnorodne rozwiązania i miejmy nadzieję, że któreś, a mam nadzieję osobiście, że kilka tych rozwiązań będzie skutecznych.
Czyli nie ma się co spieszyć też z takimi hmm, pocieszającymi zapewnieniami na przykład polskiego premiera, że już, już oto za progiem i po Sylwestrze siądziemy i strzywka, strzykawka powędruje do naszego ramienia.
Myślę, że to są bardzo niebezpieczne informacje tak naprawdę, bo myślę, że tutaj musimy pamiętać o tym, że ten sezon jest, jest jeszcze w naszych rękach i teraz to, co się będzie działo w zimie, no tą teraz późną jesienią i wczesną wiosną, to zależy od nas. Tutaj szczepionka nam raczej nie zmieni tych zasad gry, bo już powiedziałem a propos właśnie tych ilości, które zostaną w super wariancie wyprodukowane, że to jakby nie zaspokoi tych potrzeb. <clears throat> Więc my musimy pamiętać, że w tym momencie my nie możemy opuścić gardy, bo musimy pamiętać, że jest to zagrożenie gigantyczne. Widzimy, co się w tym momencie dzieje, a może część osób nie widzi, że w służbie zdrowia jakby brakuje rąk do pracy, brakuje przestrzeni, że w tym momencie osoby z innymi schorzeniami mogą nie znaleźć miejsca, ponieważ są osoby ciężko chore i umierające, które te miejsca już zajmują i że no, sytuacja jest, nie jest dobra. My musimy cały czas pamiętać o tym, że szczepionka to jest dla nas jakby zmiana zasad gry, ale dopóki ta szczepionka nie będzie u nas fizycznie, dopóki te zasady gry się nie zmienią, my nie możemy jakby polegać na tym, że ktoś przyjdzie i nas uratuje. My musimy wziąć tą odpowiedzialność za to, co się wydarzy we własne ręce.
Biorąc pod uwagę wszystkie te zastrzeżenia, o których pan profesor powiedział, jakie są wady i zalety tego preparatu, o którym rozmawiamy i o którym informacje pojawiły się wczoraj?
Mhm. Mhm. Czy to jest bardzo ciekawy, ciekawy preparat, ponieważ jest to w założeniu szczepionka R N A. To jest szczepionka inna niż te, które do tej pory otrzymywaliśmy, dlatego że szczepionka tak historycznie to jest tak naprawdę osłabiony wirus albo jakikolwiek inny zarazek, który podanie, podany do organizmu nie wywołuje choroby, bo jest osłabiony albo jest nieżywy, albo nieaktywny. Natomiast pokazuje naszemu układowi immunologicznemu, jak taki prawdziwy zarazek wygląda. Tak historycznie no to zaczęło się to od oczywiście ospy prawdziwej, gdzie ta ospa prawdziwa była, no, miała potworną śmiertelność, jedyna choroba, która, którą udało się usunąć z naszego świata, przez to, że właśnie znale-, udało się znaleźć wirusa podobnego, który nazywa się Vaccinia i stąd też angielska nazwa właśnie vaccine. Później oczywiście ta, te szczepionki ewoluowały, pojawiały się szczepionki podjednostkowe, czyli fragmenty tych wirusów, tych bakterii, które właśnie pokazywały te wzorce. Później jeszcze te szczepionki takie jak na przykład na H P V, to są V L Ps, czyli Virus-like Particles, czyli jakby takie sztuczne wirusy, które nie mają w sobie materiału genetycznego i tam była cała gama tak naprawdę metod, jak pokazać nam, naszemu organizmowi, że jak wygląda wirus, tak żeby on się skutecznie bronił. Natomiast szczepionka m R N A polega na czymś innym. My dajemy tak naprawdę czystą informację, właśnie podajemy R N A, czyli kwas nukleinowy, natomiast ta czarna robota, czyli produkcja tych białek i prezentacja tego, już to zostawiamy naszym, naszemu układowi immunologicznemu. Czyli on sobie sam
To jest, to jest wada czy, wada czy zaleta?
To jest z jednej strony zaleta, dlatego że łatwiej jest takie szczepionki tworzyć, łatwiej jest modyfikować i co najważniejsze, łatwiej jest produkować. Możliwości wytwórcze takiej szczepionki R N A są nieporównywalnie większe niż takiej klasycznej szczepionki, co właśnie no, budzi bardzo duże nadzieje. Wadą jest to, że to jest pierwsza taka szczepionka w klasie, że tak powiem, czyli to jest nowość, co może spowodować, że dopuszczenie do obrotu czy też używanie będzie nieco opóźnione. No i miejmy nadzieję, że tak nie będzie i miejmy nadzieję, że ta szczepionka faktycznie okaże się być i bezpieczna, i, i skuteczna. Natomiast no, to jest największa wada, czyli to, to jest kompletna nowość i to jest jakby nowa generacja szczepionek. Miejmy nadzieję, że się sprawdzi.
Pani Agnieszka pyta nas, dlaczego większość szczepionek typu grypa przeważnie najpierw powoduje osłabienie i chorobę. Czy ta szczepionka też będzie tak działać?
To znaczy tutaj szczepionki nie powodują choroby. Szczepionki mogą powodować, że my się czujemy, jakbyśmy byli chorzy, dlatego że szczepionki symulują właśnie ten stan chorobowy, czyli one powodują stan zapalny, mogą powodować stan zapalny, one jakby pobudzają nasz organizm do reakcji, tak samo jak prawdziwy wirus grypy na przykład. I trzeba pamiętać o tym, że jak my jesteśmy chorzy na grypę, to tak naprawdę te wszystkie bóle, te wszystkie objawy, które mamy, to nie jest tak, szczerze mówiąc, objaw samego zakażenia, tylko właśnie naszego układu odpornościowego, który się broni i który stawia wszystkie, wszystkie siły na równe nogi. I szczepionka jakby to symuluje, czyli nie zagraża to naszemu życiu, nie zagraża to trwałym na przykład uszkodzeniem serca, tak jak wirus grypy zagraża bardzo często. Natomiast faktycznie możemy się trochę źle czuć, bo jakby tak to działa. Musimy w jakiś sposób nauczyć ten nasz układ immunologiczny, jak się bronić, a to wymaga niestety też ćwiczeń mobilizacji i właśnie takich manewrów, które my odczuwamy jako taki stan podobny do choroby.
Jeszcze jedna z osób, które nas słuchają i oglądają, pisze, na jakąkolwiek szczepionkę trzeba czekać cztery lata minimum, a teraz po roku nagle będzie szczepionka na COVID, z daleka śmierdzi to przekrętem.
To znaczy tutaj przekrętem to bym, to bym akurat nie przesadzał, natomiast ja staram się być taki, no jednak nie aż tak bardzo entuzjastyczny, dlatego mówię o tym, że chcę zobaczyć dane. Mam nadzieję, że ten skrócony, ta skrócona ścieżka, która teraz jest wykorzystywana, faktycznie dostarczy nam taką szczepionkę, jaka jest nam potrzebna. <clears throat> To się da ocenić i tutaj te urzędy regulacyjne to ocenią i trzeba pamiętać o tym, że faktycznie ten wysiłek, który został włożony, żeby przyspieszyć tworzenie szczepionki, jest niewiarygodny, ponieważ zaczęły być tworzone fabryki, które mają produkować te szczepionki, zanim jeszcze nawet ten podstawowy produkt był gotowy. Także tutaj to skrócenie ewidentnie jest możliwe. Pytanie, jak bardzo? Pytanie, czy to, co dostaniemy, faktycznie będzie skuteczne i bezpieczne. Tak jak mówię, potrzebujemy wyniki z trzeciej fazy, żeby móc powiedzieć jednoznacznie, tak, to jest fajna rzecz. Na ten moment trzeba mieć nadzieję i patrz, ja patrzę z, z, z dosyć dużą radością na to, co widzę, ale jeszcze, <clears throat> jeszcze się nie cieszę.
Pojawiły się też takie informacje techniczne, że tak powiem, jak to będzie wyglądało, czyli po pierwszej dawce, po trzech tygodniach trzeba jeszcze przyjąć drugą. No a potem jest pytanie, na jak długo odporność. Czy to będzie tak jak przy grypie, że na rok i co roku trzeba od nowa?
To znaczy z grypą to jest inna sprawa, bo grypa akurat jest bardzo specyficzna, to nie jest kwestia naszego układu odpornościowego, tylko samego wirusa, który się bardzo szybko zmienia. To się uczy, jak unikać tych odpowiedzi, które wykształcimy w pierwszym sezonie, w tym kolejnym sezonie, więc tam jest kwestia zmienności wirusa. Koronawirusy są mniej, mniej zmienne niż właśnie wirus grypy, to są też wirusy R N A, natomiast przez to, że mają specjalne wbudowane mechanizmy tak naprawdę korekcyjne, ta szybkość zmian jest ograniczona, przez to stabilność jest większa, natomiast wirus nie jest tak szybko w stanie uciec przed naszym układem immunologicznym. Natomiast Faktycznie, na ile taka szczepionka będzie wystarczająca, żeby pobudzić na trwałe nasz układ immunologiczny, to jest pytanie, na które teraz nikt nie potrafi odpowiedzieć i no jeszcze przez długi czas nie będzie w stanie odpowiedzieć, bo to, co widzimy w przypadku samego zakażenia koronawirusami, to jest to właśnie, mówię teraz o sezonowych koronawirusach, to jest to, że my faktycznie już po paru miesiącach zaczynamy tracić tą odporność, po roku zazwyczaj zakażamy się ponownie. Tutaj no, te, przez analogię też można patrzeć na to, co się dzieje z wirusem SARS-CoV dwa, że faktycznie też on podąża podobną ścieżką, ale tutaj znowu wymagany jest czas. Niektórych rzeczy nie da się oddać w laboratorium, musimy poczekać, aż to się faktycznie wydarzy i wtedy wyciągać wnioski.
Mówił Pan o wadach i zaletach tej szczepionki. Jeszcze jednym minusem jest ten bardzo skomplikowany sposób przechowywania jej ze szczepionką na grypę. Ja sama poszłam do apteki, do specjalnej torebki, którą dostałam w aptece, włożyłam dwie szczepionki, potem przytrzymałam je chwilę w lodówce, no i następnie zostałam zaszczepiona. Tutaj jest potrzebna temperatura bardzo, bardzo niska, minus siedemdziesiąt pięć stopni. Dlaczego?
Dlatego, że jest to właśnie R N A i żeby ono nie degradowało, żeby się nie uszkadzało, musi być przechowywane w warunkach bardzo niskich temperatur. Także tutaj faktycznie zgodnie z informacjami, które zostały pokazane, ta temperatura przechowywania jest wymagana, co niewątpliwie utrudni ten proces, natomiast nie oszukujmy się, akurat w tym momencie technologicznie to nie jest rocket science, żeby taką temperaturę uzyskać i można mieć pewność, że nie będzie to wyglądało tak jak w przypadku grypy, że trzeba, będzie można sobie wziąć taką szczepionkę do domu, ale można sobie wyobrazić, że stworzenie infrastruktury, czy nawet wykorzystanie takich prostych rzeczy jak suchy lód czy ciekły azot pozwoli na dosyć łatwą dystrybucję i przekazywanie tej, tej szczepionki. Także tutaj oczywiście to jest wada, ale no nie powiedziałbym, że to nagle przekreśla szansę tej szczepionki. Jest więcej rzeczy, które mogą przekreślić tę szczepionkę i znacznie ważniejszych niż to, jaka jest, że, że jest wymagana niska temperatura do utrzymania aktywności.
Pani Justyna pyta, jak się teraz ma ten wirus, koronawirus, czy on zmutował i jest w tej chwili groźniejszy, bo te informacje są dość różne, które dostajemy.
Znaczy ja bym tutaj apelował też szczególnie może do tego środowiska naukowego, żeby unikać słów o tym, że coś zmutowało nagle i że wirus się zmienił, bo w lecie był łagodniejszy, teraz nagle jest groźniejszy, to budzi chaos. To, co widzimy w tym momencie, to jest taka naturalna zmienność koronawirusów. One się zmieniają z czasem, tak jak i ludzie się zmieniają z kolejnymi pokoleniami, tylko tamte pokolenia idą szybciej. W tym momencie wiemy jedną rzecz, że pojawiła się jedna zmiana, która w warunkach laboratoryjnych i w warunkach in vivo, czyli w przypadku modeli zwierzęcych, zwiększa szansę na, na przeniesienie tego wirusa z jednej osoby do drugiej, czy jednego osobnika, bo mówimy o zwierzętach, do drugiego. Natomiast w żaden sposób nie jest modyfikowana sama choroba, czyli ta choroba przebiega tak samo u zwierząt i takie same zniszczenia pozostawia. Więc ja bym tutaj obstawiał, że na ten moment nie mamy żadnych wskazań, że ten wirus złagodniał, ale też nie mamy żadnych wskazań, że ten wirus stał się bardziej agresywny. Także Tutaj to nie bałbym się tego aż tak bardzo. Możliwe, że dane się takie pojawią i wtedy trzeba będzie to bardzo szybko zweryfikować i odpowiednio zareagować. Na razie danych brak.
No właśnie, właśnie. Pani Agnieszka od razu do tego nawiązuje, o czym pan profesor mówi, czyli o zwierzętach, i pyta pana profesora, co pan myśli o mutacji wirusa u norek, bo ostatnio jest głośno o tym, mieliśmy takie informacje z Danii.
No to jest jakby seryjne pasażowanie się wirusa, które może sprawić, że ten wirus stanie się agres-, bardziej agresywny. <clears throat> Natomiast no, na ten moment nie wykazano, że ten wirus faktycznie jest bardziej agresywny i że będzie miał przewagę ewolucyjną. Tutaj musimy poczekać. Natomiast faktycznie takie dane się pojawiły. Na razie to są wstępne raporty, ale fakt faktem, że to śledzę z dużą uwagą, jakie wyniki badań się tam pokażą.
Pan się zaszczepi, jak już szczepionka będzie?
Oczywiście. Jeżeli, jeżeli będę pewny, że to jest szczepionka zatwierdzona przez E M A, to jak najbardziej się zaszczepię. Może nie dlatego, że ten wirus stanowi bezpośrednie zagrożenie dla mnie, chociaż też dla każdego, nawet najmłodszego stanowi, ale jeżeli będzie taka potrzeba, to zaszczepię się głównie po to, żeby na przykład chronić moich rodziców czy osoby, które mogą mieć problem z przeżyciem tego zakażenia. I też trzeba pamiętać, że również dlatego, że ten wirus może pozostawiać trwałe ślady w naszym organizmie, więc tutaj nie mówimy tylko o zwykłej grypce czy zwykłym przeziębieniu, tylko o czymś, co może na trwałe nam utrudnić życie.
No a wielu Polaków ma wątpliwości i martwi się, czy przypadkiem nie będzie to obowiązkowe, to szczepienie się, a ja się zastanawiam, czy to będzie w ramach naszego ubezpieczenia.
A to ja na to pytanie nie
<laughs> Oczywiście wiem. Bardzo dziękuję za poświęcony czas. Profesor Krzysztof Pyrć, wirusolog z Małopolskiego Centrum Biotechnologii Uniwersytetu Jagiellońskiego. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Miłego wieczoru.